Widać naprawdę wasze zainteresowanie tą serią, dlatego lecimy sobie dalej, no i dzisiaj omawiamy czołgi średnie dla graczy średnio zaawansowanych. Jeżeli chodzi o podstawowe medy, było ich tam aż 5, dzisiaj będą to 3 pojazdy. Czytałem również wasze komentarze, no i dzisiaj ułożyłem takie top 3, które właśnie wam przedstawiam. Znajdujemy się już w grze, przechodzimy sobie powoli do drzewka, no i bardzo dobrze, że pokazała się nam tutaj Szwecja, bo pierwszym czołgiem, który wam zaprezentuję, będzie UDES 1516. Jeżeli chodzi o UDESa, na pewno będzie on podobny do STB-1 ze względu na swoją mechanikę hydropneumatycznego zawieszenia, no i przede wszystkim będzie charakteryzował się o wiele, wiele twardszą wieżą. Początkowych tierów standardowo nie będziemy sobie jakoś specjalnie omawiali, no ale na przykład na czwórce znajduje się dość fajny czołg Lago bijący po 110. Oczywiście od tego momentu wszystkie czołgi będą medami. Ma on bardzo fajne działo 7,5 cm, dość szybko strzela, no celność tutaj jedynie kuleje. Następnie Stridsvagn 42, tutaj również bardzo podobne parametry, również podobny styl grania, tylko na topowym dziale bijemy już tutaj po 150 z lepszą lekko celnością. Dalej mamy Streeta 74, oznaczonego jako, moi drodzy, czołg snajperski, no i też nie bez powodu, bo w końcu mamy tutaj w miarę sensowną celność, na początek 0,35, potem już 0,33. Moi drodzy, na szóstce penetracja to 148, no nie ma tutaj jakiegoś ogromnego szału, ale na goldzie jest to już 200. Wieżę dopiero badamy na końcu, no ale jak pogramy sobie wymaksowanym tym czołgiem, jest on oczywiście papierowy, jest to Magic, tutaj nie ma co liczyć na jego pancerz. Jednak widzicie, jak zbudowana jest ta wieża, więc ona czasem potrafi odbijać jakieś przypadkowe pociski ze względu na właśnie te kąty pancerza. Opuszczanie działa w tej linii będzie świetne, no i dalej przechodzimy sobie na tier 7, czyli do Leo. Leo nie ma co porównywać z Leopardem, moi drodzy, no ale tutaj linia rozchodzi się również na czołgi ciężkie do Kranwagna, no i oczywiście w kierunku Udesów. Będziemy grali tutaj działem 75 mm prosto z poprzedniego tieru, no i później czeka na nas już działo 100 mm. Działo 100 mm może na pewno nas tutaj skusić uszkodzeniami, no ale niekoniecznie powiedzmy sobie ładowaniem działa, nawet penetracją, czy szczególnie celnością oraz czasem celowania. Działo to jest po prostu dostosowane do tieru, na jakim się znajduje. Musiało być ono takie w miarę słabe, powiedzmy, żeby faktycznie źle się z niego korzystało, żeby gracze nie robili jakichś super, super wyników. Żeby wykorzystać potencjał tego czołgu na tym dziale, trzeba grać na dość blisko, żeby faktycznie trafiać i do tego przebijać, więc moim zdaniem, no jeżeli będzie wam sprawdziało ono problem, warto moim zdaniem mimo wszystko cofnąć się na to 7,5 cm działo, gdzie mamy może ciut gorszą penetrację, strzelamy za połowę mniej, ale przynajmniej pewniej, ładujemy bardzo szybko, no i łatwiej moim zdaniem będzie nam tutaj robić sensowniejsze wyniki. Po silnikach, które dają nam dość dużo, kierujemy się już do UDESA 14.5, no i tutaj zaczynamy przygodę właśnie z nową mechaniką. Już od tego momentu nasze gąsienice wyposażone są w hydropneumatyczny mechanizm opuszczania właśnie kadłuba.
No i moi drodzy, jeżeli chodzi o UDESA 14.5, jest to zwykły papier, ale z dodaną mechaniką właśnie hydropneumatyczną. Ma to nas na celu nauczyć jakieś wychylanie na wieżę, chociaż no mija się to troszkę z celem, jeżeli mamy właśnie wieżę papierową. Przynajmniej będziemy się mogli nauczyć, jak to wszystko działa. No i moi drodzy, na start mamy tutaj działo już 90 mm, bijemy po 240. Dalej to działo jest ulepszone. Trzeba tutaj zbadać gąski, żeby je założyć, także to jest bardzo ważne. Nie trzeba natomiast badać wieży, bo wieża jest już od razu topowa, ale przydałby się na pewno silnik, żeby jako med jeździć w miarę szybko. Jeżeli chodzi o to działko, celność jest słaba, dalej mamy 10,5 cm, gdzie celność jest jeszcze, jeszcze gorsza, no ale przynajmniej mamy super penetrację. No i dodatkowo już damage dość solidny, bo jest to 360. Ładowanie działa naturalnie jest dość długie, no bo mamy tutaj spory kaliber jak na ten tier na średnim czołgu. No i tym czołgiem będzie grało się dość problemowo, bo ani nim przysnajpić, ponieważ jest tutaj dość słabe działo do tego, ani nie powychylamy się na wieżę, bo mimo że mamy ten mechanizm opuszczania hydropneumatycznego, no to jednak tej wieży nie mamy jakiejś dobrze opancerzonej, moi drodzy, bo jest to tylko 66 mm z przodu. O wiele lepiej będzie nam się grało już UDES-em 16, który jest takim przedsmakiem, powiedzmy, UDES-a 15-16. Naszą przygodę z UDES-em rozpoczynamy na dziale z poprzedniego tieru, no i rozwijamy je później do działa bardzo fajnego pod względem chociażby penetracji na dziewiątce dla meda. Ładujemy dość sprawnie, celność to 0,37, czas celowania 2,3 sekundy, no ale damage za to to 390. No i moi drodzy, tutaj już zaczyna się przygoda z twardą dość wieżą. To jest wieża, moi drodzy, dopiero standardowa. No i dalej otrzymujemy wieżę topową, która już, tak jak widzicie, ma jeszcze większy kąt. No ale mimo wszystko to nie będzie to samo, jeżeli chodzi o dziesiątkę. Zakładamy sobie tutaj topowe działo. Z tą wieżą mamy 0,35 celności, więc nie jest wcale tak źle. Bijemy, tak jak mówiłem, po 390, no i powoli uczymy się właśnie takiej gry z wychylaniem na wieżę, gdzie na dziesiątce ta wieża będzie odbijała naprawdę masę, masę pocisków. Spójrzcie, moi drodzy, tylko na ten pochył pancerza. Może was tutaj mylić tylko 100 mm z przodu wieży. Kąt tej wieży jest bardzo, bardzo mały, więc jeżeli ktoś nie wceluje się tutaj w garnek i ma dość mały kaliber działa, no nie będzie w stanie was po prostu przebić. Nawet działa 155 mm, szczególnie na APCR-ach, będą miały ogromny problem, żeby się w was bić. Jest to praktycznie niemożliwe przy APCR-kach. Ze względu właśnie na ten kąt, moi drodzy, wychylamy się również pod takim kątem na przykład zza góry, no i jest po prostu świetnie, jeżeli chodzi o tą wieżę. Wieża będzie wam wybaczała masę, masę błędów.
No a przy okazji będziemy mogli już tutaj fajnie po przeciwnikowi oddać za 440 z opuszczaniem działa, które jest bardzo, bardzo duże dzięki właśnie hydropneumatycznemu zawieszeniu. Czołg bardzo polecam ze względu na tą mechanikę, może nie właśnie dla graczy początkujących, ale dla graczy średnio zaawansowanych jako któraś tam linia z rzędu jak najbardziej. Pierwszy czołg za nami, no i moi drodzy, dalej przechodzimy sobie do drzewka niemieckiego. Tutaj już, że tak powiem, bywaliśmy, no ale dzisiaj zajmujemy się tutaj E50M. E50M, moi drodzy, jest to taki średni czołg ciężki, można powiedzieć, ze względu przede wszystkim na wagę. Jest on na pewno świetny mobilnościowo, no pancerzowo też również bardziej na kadłubie, może troszkę mniej na wieży, ale bardzo powinien się spodobać właśnie jako któraś tam linia z rzędu na swoim koncie, też ze względu na coś, co później powiem. Przechodzimy sobie, moi drodzy, przez tiery początkowe, no i tutaj trafiamy na przykład na czwóreczkę, która mówiłem, że jest dość przyjemnym czołgiem. Dalej mamy tutaj V3001H, no tutaj może być lekki problem, jeżeli o nią chodzi. Dalej mamy tutaj Medzika, który jest bardzo, bardzo fajny, tak jak mówiłem, chociażby pod misje osobiste, nawet pod taranowanie, ale w szczególności pod jakieś takie szybkie strzelanie, gdzie trzeba dużo tych pestek oddać, żeby taką misję zrobić. No i dalej przechodzimy już stricte do linii do E50. Czeka na nas tutaj Pantera na siódmym tierze. Pantera, moi drodzy, jest to takie rozwinięcie V-ki. No, powinien się wam mimo wszystko ten czołg spodobać. Na pewno na siódmym tierze proszę was, nie grajcie tym działem 10,5 cm, ponieważ jest to troll, który nie wiem właściwie co tutaj robi. Jest to bezsensowne działo ze swoją słabą penetracją. Granie tutaj jedynie na HE-kach może być opłacalne, jeżeli można to tak w ogóle nazwać. Działo moim zdaniem jest tutaj może ze względu na jakąś historyczną przeszłość Pantery użyte. No ale skupiać się będziemy oczywiście na dziale tym u góry. Tutaj mamy 7,5 cm lufę. Penetracja na pocisku zwykłym to prawie 200, na goldzie 244. Strzelamy za mało, jest to tylko 135, za to skupiamy się na naszej świetnej celności, no bo te niemieckie działa faktycznie takie będą. Na goldzie mamy 244 przebicia, ładujemy, no z dosyłaczem na pewno niecałe 4 sekundy. Przydałoby się tutaj również na przykład zbadać silnik, który daje nam tutaj 50 koni mechanicznych, będziemy na pewno tutaj bardziej się opierali na mobilności. Dalej mamy Panterę drugą, która jest oczywiście rozwinięciem Pantery poprzedniej. Tutaj do wyboru mamy masę, masę dział. No i moi drodzy, tutaj trzeba się skupić na tym, żeby na pewno na dziale 10,5 znowu nie grać. Nie mam pojęcia, co ono tutaj znowu robi. Ale moi drodzy, już na start gramy sobie na tym dziale, ponieważ to jest działo z Pantery, to topowe. No i później mamy szansę rozwinąć się w działa 8,8 cm.
Gdzie bardzo polecałbym to zrobić, ponieważ później będzie nam prościej na E50. Na początek będziemy strzelali na ósmym tierze po tylko 135, no i moi drodzy, tutaj jest to dość ważne, no ale później mamy działo 8,8 cm, które daje nam 244 uszkodzenia. No a jeżeli chodzi o działo topowe, jest to działo, które później będzie wykorzystywane, moi drodzy, w E50. Dlatego mimo wszystko warto dłużej pograć sobie tą panterką, faktycznie ją wymaksować, dojść sobie aż do tego działa. Nie będziecie na pewno żałowali, jeżeli już sobie nim troszkę pogracie na ósmym tierze. Później już stricte pójdziecie sobie do E50, no ale to, co jeszcze chciałem tutaj przekazać, no to na pewno pójdźcie sobie jeszcze w silnik, żeby mobilnościowo fajnie wypadać. No i dalej mamy już przedsmak dziesiątki, czyli E50, no i właśnie działo, o którym mówiłem, jeżeli je sobie zbadamy, będzie to działo, które znajduje się tutaj. Będziemy mieli świetny początek, jeżeli chodzi o tą linię, grając sobie właśnie na tym działku. Później badamy sobie jeszcze wieżę, moi drodzy, no a później czeka na nas działo 10,5 cm, które ma tutaj już bardzo fajne parametry, ale do tego przejdę zaraz. Moi drodzy, badamy sobie również tutaj silniczek i mamy świetny, świetny czołg. Teraz właśnie przechodzę do tego, o czym mówiłem na początku. Jest to czołg wybitny pod taranowanie. Jak wiemy, w każdym drzewku misji w czołgach średnich jest taka misja na taranowanie. Szczególnie jeżeli chodzi o 260, jest to taranowanie tieru wyższego od nas. No i tutaj dziewiątka nadaje się nam idealnie, ponieważ mamy świetną masę w połączeniu z mobilnością, w połączeniu z pancerzem dobrym jak na meda. No i to wszystko sprawia, że możemy łatwo właśnie taranować przeciwników, no i taką misję sobie zrobić. Teraz wracamy już do dział, gramy sobie na tym dziale, przechodzimy do tego działa i jest to działo już prawie że z E50M. Tak jak widzicie, moi drodzy, czołg niby szturmowy, ale jednocześnie snajperski. Mamy tutaj 0,3 celności. No i jeżeli miałbym tutaj typować jakieś wyposażenie, to na pewno wrzuciłbym tutaj turbo, dosyłacz. Jeżeli chodzi o jakieś celowanie, nie ma tutaj po co tego wrzucać, ponieważ sami widzicie, że działo jest bardzo, bardzo przyjemne. No ale na przykład takie wzmocnienie jako czołg ciężki, będziecie grali troszkę z czołgami ciężkimi, to jest bardziej właśnie taki szturmowy czołg średni, więc warto taki styl gry właśnie obrać. No i moi drodzy, na dziesiątce czeka na nas rozwinięcie E50 E50M, które również świetnie nadaje się do taranowania przeciwników ze względu właśnie na swoją masę, swój pancerz, który na wieży może nie jest jakiś wybitny, no ale ta płyta na pewno górna jest w stanie odbijać pociski, jeżeli oczywiście jakoś się nią skontujemy, czy ją podbijemy. Tutaj również mamy działo 10,5 cm. Moi drodzy, ładujemy dość sprawnie, strzelając po 390. Wszystko to zostało moim zdaniem dobrze zbalansowane. Celność to 0,30. Z lepszą załogą, ulepszeniami polowymi jesteście w stanie zejść nawet na 0,28. Będzie to świetny czołg szturmowy, no i snajper dzięki właśnie tej celności działa. No i przed nami ostatni pojazd, który na dzisiaj przewidziałem. Będzie to drzewko chińskie i czołg, moi drodzy, 121. Bardzo ważna historia tej całej linii jest taka, że już Spory czas temu cała ta linia właśnie chińskich pojazdów, no powiedzmy WG miało taki boom na ulepszanie właśnie chińskich czołgów, no i cała ta linia medów została bardzo, bardzo polepszona, no i moi drodzy wybiła się na dość fajne zastępstwo, jeżeli chodzi na przykład o medy radzieckie. Możecie również kojarzyć taki czołg jak 121B, jest on bardzo podobny do tego drzewkowego, ale ma na przykład lepsze parametry działa, lepsze przebicie na goldzie. Jeżeli macie już stertę obligacji, mając troszkę swoje konto, jak najbardziej polecam wam tą maszynkę kupować. No ale wracamy do naszego 121 zwykłego. Przechodzimy sobie, moi drodzy, przez pierwsze tiery. Tutaj raczej nie ma co się oczywiście nad tym wszystkim rozwodzić. Na czwórce dalej jeszcze gramy lightem, no ale moi drodzy, już na piątce mamy T34. Jest to Type T34, bardzo podobny do swojego radzieckiego odpowiednika. Dużo w ogóle takich właśnie czołgów będzie podobnych, no ale jak wiemy, ze względu na historię właśnie tak to wygląda. Tutaj również mamy bardzo fajne działo 57 mm, nim bardzo polecam sobie pograć ze względu na to, że jest to właśnie taka plujka, tak jak na radzieckim odpowiedniku można się tutaj świetnie właśnie bawić. No oczywiście celność, jak wiemy, jest dość przeciętna. Dalej mamy Type'a 58, no i jest to, moi drodzy, nic innego jak T34 85, czyli będzie to bardzo fajny czołg, no może troszkę gorsze parametry będzie miał, no bo wiadomo, pierwowzór musi być po prostu lepszym pojazdem. No i tutaj, moi drodzy, z tego czołgu będziemy się rozchodzili na trzy linie. Jeżeli chodzi o działo topowe, parametry całkiem podobne jak to było w przypadku radzieckiego odpowiednika. Dalej przechodzimy do T341, no i moi drodzy, jest to już taki czołg bardzo podobny, chociażby wyglądowo do tych medów, które będą nas czekać później. Tutaj, moi drodzy, startujemy sobie już od działa znajdującego się na drugiej pozycji. Jest to działo oczywiście z tieru szóstego. Dalej po zbadaniu sobie wieży mamy możliwość wzięcia sobie działa 100 mm. Trzeba tutaj również zbadać gąski. Ja również zbadałbym sobie od razu tutaj silnik, ponieważ będziemy mieli lepszy start na ósemce. Jeżeli chodzi o to działo najlepsze, bijemy po 250 z celnością niestety 0,4, no ale tak po prostu musiało być. Penetracja na zwykłym to zaledwie 175, ale na goldzie 235, zawsze warto kilka goldowych pocisków ze sobą wozić. Ładujemy dość długo, no i później, moi drodzy, przechodzimy na ósemkę, która do wyboru ma naprawdę masę, masę dział. Czołg jest, moi drodzy, podobny do T44 radzieckiego odpowiednika, no też ze względu chociażby na to działo 122 mm, którym oczywiście nie polecałbym tutaj grać. Na początek, moi drodzy, do wyboru do koloru, bo będziemy mieli już tutaj trzy pierwsze działa. Nie będziemy sobie mogli jeszcze założyć setki, ponieważ wcześniej trzeba zbadać wieżę oraz gąski, no ale później już będziemy mogli sobie to działo zamontować. Parametry tego działa również takie, powiedzmy sobie, przeciętne. No i później mamy topową setkę, która jest już troszkę lepsza, chociażby pod względem penetracji, pod względem celności. No nie polecam, moi drodzy, raczej grać sobie na tym dziale 122 mm, chociaż No ma ono może lepszą penetrację, ma więcej uszkodzeń, no ale ta celność jest też gorsza i znów to powtórzę. Lepiej postrzelać sobie troszkę więcej, ale pewniej niż strzelić raz, a po prostu gdzieś na okręg celownika, żeby to po prostu nie weszło i nie przebiło. Dalej mamy już WZ 120, czyli przedsmak dziesiątki, również czołg bardzo podobny do wierzchołka tego drzewa. No i tutaj już tak kolorowo nie będzie, bo zaczynamy od działa znajdującego się na samym początku tej drogi. Dalej, moi drodzy, lecimy sobie do działa lepszej setki. Oczywiście silniczki polecam wam badać na tych czołgach jak najbardziej, jesteście medami, więc mobilność się wam przyda. No i później otrzymujemy dość fajną już wieżę, którą można naprawdę coś poodbijać, 220 mm z przodu. No i później taka zagwozdka, nad którą warto się chwilkę zatrzymać. Moi drodzy, mamy tutaj dalej dwa działa do zbadania, no i szczerze polecam wam zbadać je sobie obydwa. No i później faktycznie wyciągnąć już z tego czołgu maksimum ile się da. Tutaj na dziewiątce będziecie mogli medem bić po 440 z penetracją 249 na pocisku zwykłym i uwaga 340 na goldzie. Będziecie ładować długo, ale celność będzie jak na ten kaliber, no i jak na meda bardzo, no powiedzmy zrównoważona. Będziecie się mogli świetnie tym czołgiem na koniec tej drogi pobawić, idąc już sobie po dziesiątkę. No i moi drodzy, jako że początek jest tutaj słaby, polecam sobie wam tutaj dłużej na tym czołgu posiedzieć i dojść do tego działa 122 mm, żeby złapać sobie na koniec trochę fanów właśnie z WZ 120. No i na koniec czeka na nas 121, czyli czołg powiedzmy podobny do 430U. Może jest on o gorszych parametrach, ma troszkę większe garnki, może troszkę słabszy pancerz, no ale są to powiedzmy czołgi bratnie sobie, bardzo do siebie podobne. Tutaj bijemy, moi drodzy, również po 440, na podstawie mamy 262 penetracji. Celność jest tutaj już 0,35, czyli taka nagroda za przejście całej tej linii. Naprawdę polecam wam bardzo tą dziesiątkę, może nie właśnie na początek, lepiej wbić sobie 430U, no ale później warto skupić się na 121, ponieważ na pewno nie będziecie żałowali i na pewno będziecie się cieszyć z tego, że gracie takim fajnym czołgiem, który niedawno albo i dawno dostał dobre buffy. Moi drodzy, to były trzy czołgi średnie dla graczy średnio zaawansowanych, a jeżeli zastanawiasz się, jakie niszczyciele sobie powbijać, zaglądnij sobie w ten film.